Witam bardzo serdecznie z tej strony Bartos trzynaście, a to jest pierwszy odcinek z serwera z widzami, taki typowy, typowy odcineczek, dokładnie tak. Znajdujemy się w cytadeli administratora, a raczej na terenie, który jest jedną, jednym wielkim placem budowy wielkiej cytadeli administratora systemu B trzynaście V trzy, serwera B trzynaście V trzy, którym zarządza system B trzynaście V trzy. Dokładnie, słuchajcie, e, pomijając te mury, które zostały stworzone w ramach miasta administracyjnego jako element spawnu i mechanik serwera. Oczywiście mury są tymczasowe, żeby nie było, bo to jest tylko, wiadomo, tak żeby było na razie, bo nie ma czasu, żeby tego inaczej zrobić, przynajmniej chwilowo. Zajmujemy się innymi rzeczami, ale mniejsza, zostawmy to. Eee, co chciałem powiedzieć? A tak, chciałem powiedzieć to, że e, cały środek tej cytadeli został zbudowany przeze mnie na survivalu na pierwszej jeszcze to edycji, na pierwszej edycji. I teraz nadszedł czas, żeby e, dokończyć ten projekt już na trzeciej edycji w ramach Cytadeli Administratora. Oczywiście to, co się będzie działo na pierwszym poziomie Cytadeli i na drugim poziomie Cytadeli, będzie budowane na G M-ie w ramach spawnu i miasta administracyjnego. Natomiast sam środeczek to tutaj moje lokum będzie budowane przeze mnie tradycyjnie na... E, ojoj. Akrobatyka, ratujesz mi życie. O, ho, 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 to było dobre. No. E, żeby nie było, skille z drugiej edycji zostały, więc jak ktoś grał na drugiej edycji, to zapraszamy serdecznie. Widzicie, jakie to jest piękne? To jest piękne. O, i proszę bardzo, początki mojego lokum. Początki mojego lokum. Dokładnie tak. I tutaj się powoli będę budował. Ale to nie czas na to dzisiaj, to nie to, to, to jakby to nie jest temat dzisiejszego odcinka. Tematem, no już bramo, zamykaj się. Pokaż, że jesteś inteligentna, pokaż, że jesteś, czy potrafisz. Proszę. Bramo. Halo? Bramo? Jest, udało ci się. Brawo, udało ci się. Brawo, brawo, bra-, brawo. Dobrze, uwaga. Ehm, dzisiejszy odcineczek to... Dzisiejszy odcineczek to pierwszy odcineczek z serwera, początki serwera, początki wszystkiego. Proszę, w spawnie wczytaj się, błagam cię. Nie, nie, nie każ mi lecieć w przestworzach. O, dzięki ci, serwerze. System B trzynaście jednak działa.
Proszę bardzo. Jeżeli chodzi o główny wątek fabularny, zajmiemy się y, tym, w nas, nie, że nim w następnych odcinkach. A dzisiaj na spokojnie, powolutku zrobimy sobie odcineczek z questa pobocznego. O proszę, jako iż jest początek serwera, to zrobimy sobie questa pobocznego. I ja te questy, słuchajcie, będę robił, będę czytał i będę pokazywał przy okazji, jak je zrobić, żeby każdy potem umiał je, umiał, umiał je zrobić. I tak dalej, i tak dalej. Dobra. Uwaga, mamy Erena. Eren jest oczywiście, to jest postać zainspirowana. To nie jest jakby, to, to jest postać wiadomo skąd. Jak ktoś wie, to wie. A sam pomysł na questa wziął się z pewnej machinimy. I ta machinima była na tyle ciekawa, że postanowiłem e, troszkę ją uhonorować i zrobić takiego małego, małego questa dokładnie u nas na serwerze. Dokładnie tak. Zacznij, zaczynamy. Proszę bardzo, Eren. Moje patyki, one zniknęły. Pomocy! E, masz niecodzienny strój, kim jesteś i co tu robisz? Nazywam się Eren Iger. E, nie wiem, jak się, czy, czy dobrze to przeczytałem, raczej nie. Jak coś to mnie poprawcie. Kadet w sto czwartym korpusie treningowym w chowaniu się przed tytanami. Śniło mi się, że ukrywam się przed tak zwanym tytanem teleportującym, ale niestety sen nie był tylko snem. Zostałem tutaj przeniesiony i nie wiem, gdzie jestem i jak wrócić do swojego świata. Niestety moje patyki, one zostały w moim świecie, co oznacza, że jestem praktycznie bezbronny i nie mam jak się schować. Powrót na początek. No, jak widać z Erenem, no to, to jest trochę dziwna sprawa, ale żeby zrozumieć, o co chodzi z tymi patykami, patykami, trzeba przejść do kolejnego elementu. Patyki, po co ci, po, po co ci patyki? Patyki są mi potrzebne do specjalistycznej techniki chowania się przed tytanami. Jak już gdzieś kiedyś wspominałem, Mikasa, ten plan jest głupotoodporny, Słucha, słuchaj mnie uważnie. Nauczyłem się tego od górali, będąc w Tatrach. Musimy zgromadzić wystarczająco dużo, dużą ilość patyków w rozmiarach do pięćdziesięciu centymetrów i użyć zaawansowanych technik układania ich w precyzyjnie wymierzone stosy w kształcie stożków prostych. Zresztą, po co ja ci to tłumaczę? Tak właśnie było. A teraz moje patyki szlag trafił i jestem bezbronny. I stałem się bezbronny. I teraz mamy dwie opcje dialogowe. Oczywiście nie polecam używać opcji czerwonej. Ha, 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 ale głupota, już lepiej schować się pod dachem, gościu. Lepiej nie używać tej opcji dialogowej. Wybieramy opcję mogę ci jakoś pomóc. Naprawdę? Pomożesz mi? Super! W takim razie, hmm, przynieś mi tysiąc siedemset dwadzieścia osiem patyków, czyli dwadzieścia siedem staków. No bez jaj, błagam ciebie. Nie lepiej schować się pod dachem? Dach jest jeden, tylko jeden, nie trzeba go liczyć, iks de. Nie, nie wybieramy tej opcji, jak ktoś chce robić questa, jak ktoś nie chce robić questa, to może tego użyć, tylko że Eren się obrazi, od razu mówię. Aż tyle? No dobra. Jakoś się ogarnę i przyniosę ci. Dobrze. Wzięliśmy, o i dzienniczek, proszę bardzo, dziennik, jest, został, dziennik został zaktualizowany. Proszę bardzo, mamy dziennik.
Eren to naprawdę dziwna osoba. Chowanie się przed tytanami to jakaś brednia. A chyba. Ale dosłownie urzekł mnie swoim opowiadaniem o stosach z patyków. Poprosił mnie o przyniesienie mu dwudziestu siedmiu staków patyków. Dobra. Jak szybko zrobić tego questa? Uwaga, pokazuję patent. I teraz uwaga, żeby nie było, przyspieszamy robienie tego questa na potrzeby odcinka, yy, ale to o tym przekonamy się za moment. Idziemy sobie na mapę surowcową. Proszę bardzo, strażnik portalu, podróż między światami, świat surowcowy, podróż. Dokładnie tak. Ej, no to jest dzisiaj, ludzie. Serwer, halo. T P S-y. No, bardzo ładne, dwadzieścia. Dobra. <clears throat> I teraz, żeby nie było, e, szukamy dużych drzew. E, jako iż nie chce nam się szukać dużych drzew, od razu się tam steleportujemy. Trochę, trochę zhakujemy system na potrzeby odcinka. O, proszę bardzo, zobaczcie, jaki piękny las. A że wiecie, jak będę miał elytrę albo będę miał magiczną różdżkę, bo można mieć magiczną różdżkę na serwerze, to wtedy chyba można lewitować albo latać, albo coś. I wtedy chyba mógłbym to robić bez magicznej łopaty, ale uznajmy, że to jest początek serwera i no. Dobra. Proszę bardzo. I teraz uwaga, kolejny patent. Uwaga. Skill tak zwany, jak się to nazywa? E, jeszcze nie wiem, zaraz w sumie się dowiem, jak się to nazywa. Może powalacz drzew to się nazywa. Chyba tak, chyba powalacz drzew. Uwaga. Prawy przycisk myszy na siekierę, na siekierze diamentowej. Raz, dwa, e, trzy. I może jeszcze cztery. Pięknie. I wystarczy chyba, nie? Przy okazji nabiłem sobie trochę siekiery. Jak to się dzieje w ogóle? Tak, bo mamy do czynienia z quest, z, ze skillami. Tak, na serwerze są skille. E, bardzo przydatna rzecz, tym bardziej jak budujecie jakiś większy projekt. Bo nie trzeba zbierać aż tak długo su- surowców, bo zbieranie surowców jest uproszczone. Dokładnie tak, dobra. Ile mamy drewna? Ło, panie, widzicie? O, przy okazji się ubierzmy. Wracamy na spawna. Wracamy na spawna. Proszę bardzo. I teraz czeka nasz craftonko, craftonko. Dobra, to ja skraftuję i zaraz się widzimy.
A few moments later.
Dobra. Udało mi się zebrać e, wszystkie patyki. Mamy patyki, proszę bardzo. E, dwadzieścia siedem staków patyków. Oczywiście trochę miejsca mało w jest, chociaż w sumie jaki to problem? Proszę bardzo, mamy plecak. Nie można użyć plecaka, jaki to problem. Ale dobra, na spokojnie. E, Eren.
Jak tam? Masz moje patyki? To naprawdę bardzo, bardzo ważne. E, tego nie widzieliście. E, mam wszystkie. Proszę, oto twoje patyki. Powin- wszystko powinno się zgadzać. Oddaję patyki plus otrzymanie nagrody. Uwaga. Hops. Wow, wyglądają super. Nie mogę się doczekać, aż je przetestuję. W nagrodę za twój wysiłek dam ci mój miecz. Skoro mam patyki, to miecza już nie potrzebuję. Będę cieniem we mgle. Nikt mnie nie zobaczy. Dosłownie nikt. Dodatkowo łap ode mnie jeszcze trochę tej y, śmiesznej waluty. Te płytki naciskowe nie mieszczą mi się w kieszeniach. O ja, ktoś chyba przyszedł do mnie. O ja. Albo patyki, albo one. <laughs> Wybieram patyki. Tylko nie mów temu handlarzowi obok, że ci ten hajs oddałem. Bo to od niego go dostałem. Nie chcę go denerwować. E, wyczuwam w nim mistrza szukanego, więc jego skill kontroluje moje patyki. Dzięki wielkie, może mi się to przyda, bywaj zdrów. No proszę. Mamy gościa. On mówił o kim? O tym strażniku chyba. Tak? Albo o kimś, bo w sumie nie wiem, o kim mówił, bo miałem rozdwojenie jaźni przez gościa, jakiego tu przed chwilą mieliśmy. Dobra. E, dobra, i oczywiście Eren, jak już oddaliśmy mu patyki, to jeszcze coś mówi. Jeszcze raz bardzo ci dziękuję za pomoc, patyki są wręcz doskonałe. Ich sku-, ich skuteczność wynosi około dziewięćdziesiąt procent, co stanowi poprawę względem poprzednich o około trzydzieści pięć procent. Teraz nikt mnie nie znajdzie. Zaraz, chwila, moment. Jak mnie zobaczyłeś, nie powinieneś, e, wiedzieć, że tu jestem. Szlak, gdzieś w moim stosie z patyków musi być dziura. I jesteś naprawdę niezwykle, niezwykle głupi, hech. No właśnie. I to jest taki mały questik. Za takiego questika dostajemy mieczyk Erena, yy, z podpisem, bo to jest taki, wiecie, oryginalny podpis, żółciutki, niezniszczalność dwa, ostrość trzy. A także dostajemy osiem płytek naciskowych, osiem B X-ów, czyli osiem razy sześćdziesiąt cztery Bartos Coinsów waluty serwerowej, za którą można zakupić na przykład. Pokaż mi swoje towary. Yy, to musiałbym wymienić, musiałbym rozmienić to. Yy, można byłoby na przykład, yy, co było można byłoby kupić? O, patrzcie, jedzenie możemy kupić. Ale my jedzenia nie będziemy kupować, ponieważ to się nam przyda, yy, do głównego wątku fabularnego, który będzie wykonywany już w następnym odcinku. Dobra, i żeby nie było, nagrywam te odcinki wszystkie obecnie na zapas w serii, więc, e, od razu praktycznie zabieram się za nagrywanie kolejnego odcineczka. Także bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. W tym odcinku pokazałem, jak zrobić quest u Erena, w sposób prawidłowy, żeby otrzymać nagrodę. E, dokładnie tak. E, jak ktoś chce więcej, jak ktoś chce pomóc, e, rozwijać kanał i serwer, to łapeczka w górę, subskrypcja i komentarz byłyby mile widziane. Bardzo serdecznie dziękuję za wszelką pomoc. Do usłyszenia. Pa.